Niedzielny poranek. Zmęczeni po wczorajszym szlaku na Kozią Przełęcz. W drodze powrotnej do domu zajeżdżamy na bok w miejscowości Pcim i wybieramy się na Lubomir. Ale to już tak bardziej rekreacyjnie dzisiaj. Specjalnie na asfalt wziąłem oto taką stylówkę. Zaraz jak zacznie się jakieś podejście, to mam oczywiście w plecaku buty górskie. Specjalność schroniska to bigos. No i naprawdę okej. Śniadanko w schronisku na Kudłaczach. No to miejsce wpadło nam całkowicie przypadkowo do planu naszego wyjazdu. Wracaliśmy już po prostu i nie wiedzieliśmy, co ze sobą zrobić. Mają być dzisiaj burza o czternastej, no i to miejsce idealnie się wpasowało w trasę oraz, że tak powiem, czasowo w naszą przestrzeń. I fajnie, że tu jesteśmy i fajnie, że pójdziemy w końcu na Lubomir po takiej, nie wiem, długiej przerwie, po takim długim zastanawianiu się w ogóle, czy tam iść, czy nie iść. No i fajnie, że w końcu tu jesteśmy. Według czasów na Lubomir godzina trzydzieści. Szlak czerwony. Dobre oznakowanie, chociaż szliśmy długo ze szlakiem zielonym i nagle zniknął, więc, <laughs> więc jakbyśmy mieli iść szlakiem zielonym, to na pewno byśmy go zgubili. Dzisiaj zdecydowanie na lekko. Tata w ogóle bez plecaka, ja tylko mam plecak z wodą i z płaszczami przeciwdeszczowymi, w razie co.
Mamy pierwszy przystanek na trasie. Prawdziwy węzeł turystyczny, szczyt o nazwie Łysina, osiemset dziewięćdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza. No, wiele szlaków. Żółty, czerwony, czarny. Czarny z, z schroniska, z którego idziemy, żółty do Lubnia oraz nasz czerwony na Lubomir, a potem ewentualnie do Kasiny Wielkiej. Tak zerknąłem jeszcze na ten żółty szlak, na suchą polanę, no wygląda mega dziko. Zeszliśmy na chwilę ze szlaku. Jesteśmy już blisko szczytu, aby podziwiać widoki. Okolice Krakowa, najprawdopodobniej Myślenic i reszta Beskidu Wyspowego. To w sumie pierwszy punkt widokowy na tej trasie. Wcześniej tylko i wyłącznie był las. Jesteśmy wreszcie na szczycie Lubomira, dziewięćset cztery metry nad poziomem morza. No jest tutaj dzisiaj tłoczno. Schodzimy już ze szczytu, ponieważ na wierzchołku było naprawdę bardzo wiele osób. Postanowiliśmy, że wrócimy na ten punkt widokowy, z którego jest po prostu widoczna przepiękna panorama tutaj okolicy Beskidu Wyspowego. Tam odpoczniemy, jeszcze się na chwilę odprężymy przed długim powrotem. W pierwszą stronę na Łysinę szliśmy szlakiem czerwonym, a wracamy czarnym, aby sobie troszeczkę urozmaicić. Ale patrz, strumyczek tu wypływa. No, szlak czarny zdecydowanie też gęsty. Widać, że mało uczęszczany, więc będzie gęsto. W górach po tych ulewach pojawiają się już pierwsze grzyby, głównie borowiki. Wracając ponownie mijamy schronisko na Kudłaczach. No to już ostatni nasz przystanek dzisiaj.